O Mazdo, wznoszę ręce w modlitwie, aby wielbić błogosławieństwo prawdy Aszy, dzięki którym zdolność mego umysłu zostaje wielce wzbogacona. A duch krowy, duszy stworzenia, jest pełen szczęścia i został otoczony czcią. Duchu niewidzialnej Mazdy przed wszystkimi święty, święty hojny dający wzrost dobrego bytu, którego działanie jest korzystne. Aszo najlepsza, pełna wszelkiej prawości i prawdy, o myśli uważnej i dbającej o wszystko dzięki władzy rozumu. Wesprzyjcie mój zapał, i zapał, i chęci, i zamiar, plan, ten, na który się porwę z dobrą myślą Wohu Manach. Jestem tutaj, aby ci pomóc, Ahura Mazdo, przez Wohu Manach, który otwarł dla mnie drzwi do błogosławieństwa Aszy, w królestwie myśli i ducha, a także w królestwie materii, gdzie oddani ci ludzie doznają ukojenia. O Ahura Mazdo, którego moc nigdy nie słabnie, Aszo, Wohumana, Harmaiti, proszę was wszystkich, przyjdźcie mi z pomocą, a będę was chwalił jak nikt inny przedtem. Pragnę, by wszyscy dostąpili poznania i pojęli, jakie nagrody przygotowała Ahura Mazda dla nich za ich czyny. Poprowadzę ich duchy ku Aszy z pomocą Wohumanach i za pomocą moich skromnych umiejętności. O Haszo, czy dzięki Wohumanach mogę dostrzec swoją chwałę? Tak, skoro Ahura Mazda zamieszkał we mnie poprzez mantry, które kierują nawet niecnotliwych, podłych i brutalnych ku prawdzie, przez którą wzmacnia mnie Sraosza. Przyjdź do mnie, o Wohumanach, aby Asza mógł obdzielić mnie i Zaratusztrę i wszystkich wierzących wiecznym błogosławieństwem chwalebnej nauki, Mazdy. I obiecuję i obiecanej pomocy, dzięki której pokonamy atakujących nas wrogów.
O Aszo, obdziel nas błogosławieństwem w Ohumanach. O Armaiti, daj mi i Wisztaspie siłę i krzepkość. O Mazda, pobłogosław nas i przekaż nam Twoje mantry, dzięki którym poznajemy Twoją chwałę. O wspaniały Ahuro, który pozostajesz w harmonii z chwalebną Aszą, proszę z miłością o wieczne błogosławieństwo w Ohumanach. Proszę, byś nim obdarował bohaterskiego Fraszoastrę. Proszę o nie nie tylko dla siebie, ale także dla wszystkich, którzy żyli na przestrzeni wieków i zapracowali na wasze błogosławieństwo. O Ahura Mazdo i Aszo, którzy sprawiacie, że dostępujemy mocy waszego wspaniałego umysłu. Wy, którzy macie moc pokrzepiania i udzielania błogosławieństw, ufamy, że przez nasze pieśni, którymi was chwalimy, odegnamy od was rozczarowanie nami, które znosiliście. O Ahura Mazdo, przynieś pomyślność tym, którzy są sprawiedliwi i godni, którzy są sprzymierzeni z Aszą poprzez swoje cnotliwe myśli, którzy świadczą o Tobie, ponieważ wiem, że nasze modlitwy są skuteczne, a ich słowa doprowadzą do rozpowszechnienia Twoich darów. O Ahura Mazdo, którego duchowe nauki objawiają ponadczasowe prawdy Aszy i w Ohumanach, oświeć nas słowami modlitwy, które odsłaniają przed nami samą istotę, esencję istnienia.